Na wstępie chcę przypomnieć Ci o moim Instagramie, na którym za każdego followa daję serduszko. Jeśli masz ciekawy profil, to skomentuję Ci zdjęcie lub nawet Cię zaobserwuję. Nazwę masz na ekranie oraz w opisie filmu. Słoneczny poniedziałek czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku zapowiadał się na zwyczajny, spokojny dzień. Jaycee Lee Dugard, jedenastoletnia dziewczynka, jak co poniedziałek wyszła na przystanek autobusowy, z którego dojechałaby do szkoły. Przez okno widział ją jej ojciec, jednak oprócz córki ulicą jechał jeszcze bardzo wolno poruszający się samochód. Początkowo ojciec zaginionej myślał, że kierowca zwyczajnie się zgubił i będzie chciał zapytać o drogę. Jednak kierowca miał zupełnie inne zamiary. W pewnym momencie auto zatrzymało się, a kierowca oddał strzał paralizatorem w kierunku dziewczynki. Nieprzytomną Jaycee, kobieta siedząca na miejscu pasażera, wciągnęła do środka pojazdu. Samochód szybko odjechał, a przerażony ojciec zaczął gonić porywaczy rowerem, jednak szybko ich zgubił. Natychmiast więc zdecydował się powiadomić policję o całym zajściu. Policja zaczęła poszukiwania niemalże od razu. Dzięki temu, iż dzieci z klasy Jaycee również były świadkami porwania, wiadomość o zdarzeniu szybko rozeszła się po miasteczku Meyers w Kalifornii, skąd pochodziła porwana dziewczynka. W ciągu kilku godzin w spokojnym jak dotąd miasteczku zaroiło się od mediów lokalnych oraz krajowych. Niestety nikt nie widział kierowcy samochodu, jednak kobietę wciągającą dziewczynkę świadkowie potrafili opisać, co pomogło w stworzeniu jej portretu pamięciowego. Mieszkańcy pomagali w poszukiwaniach z całych sił, dodatkowo drukując i rozwieszając plakaty oraz ulotki, które znaleźć można było w całych Stanach. Całe miasteczko Meyers ozdobiono różowymi wstążkami, aby pokazać solidarność z Jaycee, gdyż był to jej ulubiony kolor. Porywaczami byli czterdziestoletni Philip Garrido oraz jego trzydziestosześcioletnia żona Nancy. Co ciekawe, poznali się oni w więzieniu, gdzie Philip odsiadywał wyrok za gwałt, a Nancy odwiedzała swojego wujka. Philip miał do odsiedzenia pięćdziesiąt lat, jednak wyszedł na zwolnienie warunkowe po jedenastu latach, zaledwie dwa lata przed porwaniem Jaycee. Wspólnie z małżonką zamieszkał w Antiochii, oddalonej o około trzysta kilometrów od domu dziewczynki, gdzie zamierzali przetrzymywać porwaną. Dziewczynka odzyskała przytomność podczas drogi i mimo ogromnego strachu starała się nie płakać. Sądziła, że została porwana dla pieniędzy, zatem mówiła porywaczom, iż jej rodzina nie ma pieniędzy. Niestety jednak małżeństwu Garrido nie chodziło o okup. W czasie podróży porywacze rozebrali Jaycee i pozbyli się jej ubrań. Po dotarciu na miejsce zakuli ją w kajdanki i posadzili pod prysznicem. Tam też Filip po raz pierwszy ją zgwałcił.
Kolejno zostawili dziewczynkę przykutą w małej szopie na podwórku. Po minięciu około tygodnia przeniesiono Jaycee do większej, dźwiękoszczelnej szopy, gdzie została przykuta do łóżka. Mogła oglądać tam telewizję, jednak bez dostępu do programów z wiadomościami. Filip mówił dziewczynce, że gdy tylko spróbuje wyjść, zagryzą ją psy. Podwórko natomiast otoczone było wysokim na trzy metry drewnianym płotem, aby nikt z zewnątrz nie widział, co się na nim dzieje. Przez kolejne tygodnie Jaycee praktycznie codziennie była przebierana i godzinami gwałcona przez Filipa, który był wtedy pod wpływem narkotyków. Po wszystkim płakał i przepraszał dziewczynkę, mówiąc, że to demoniczne anioły każą mu ją gwałcić. Cały czas powtarzał dziewczynce, że jej rodzina jej nie chce i nie szuka, że nie ma do czego i kogo wracać. Przynosił jej fast foody, koktajle mleczne i opowiadał głupie historyjki, aby poprawić jej humor. Częstym gościem była również Nancy, która była wobec dziewczynki chłodna i okrutna. Zajmowała się Jaycee, gdy Filip trafił na jakiś czas do więzienia za posiadanie narkotyków. Wkrótce para zmieniła dziewczynce imię na Alisa i stanowczo zakazała wymawiać, a nawet zapisywać dawne imię. Po około dwóch latach więzienia Jaycee pozwolono wejść do domu i zjeść normalny posiłek. Dowiedziała się też wtedy od porywaczy, że jest w ciąży. Przez kolejne miesiące przygotowywała się do porodu oraz macierzyństwa, oglądając programy telewizyjne. Poród rozpoczął się, gdy Jaycee miała dopiero czternaście lat i w tamtym momencie była w szopie zupełnie sama. Później pojawił się Filip, który pomógł odebrać poród, a wszystko trwało dwanaście godzin. Córeczka, którą urodziła porwana, nazwała Angel i dzięki niej nabrała wiary oraz dostała powód do życia i przetrwania całego koszmaru. Dwa lata później na świat przyszła jej druga córka o imieniu Starlight. Od tego momentu Filip zaprzestał gwałtów, a Jaycee mogła swobodnie poruszać się po podwórku. Gdy tylko dziewczynki trochę podrosły, Jaycee starała się je nauczyć podstaw pisania, czytania i liczenia. Wszystkiego, czego nauczyła się w ciągu kilku lat swojej własnej nauki szkolnej. Mimo że cała trójka mieszkała na podwórku, w dziwnym kompleksie złożonym z namiotów, szop i prezentu, chciała dać córkom wszystko co najlepsze. Dziewczynki nie mogły jednak nawet mówić do niej mamo. Powiedziano im, że Jaycee jest ich starszą siostrą, a rodzicami Philip i Nancy. Stworzyli dziwną, pięcioosobową rodzinę. Garrido w swoim domu prowadził drukarnię, w której kazał pracować dziewczynie. Miała ona tam dostęp do telefonu, maila, a czasem nawet rozmawiała z klientami. Dlaczego więc nie próbowała znaleźć pomocy lub po prostu uciec? Powodem jest wieloletnie torturowanie oraz wmawianie Jaycee, że nie ma dokąd uciec, a także, że nikt się nią nie interesuje. Porwana bała się też, że kiedy Filip dowie się o próbie ucieczki, skrzywdzi jej małe dzieci. Co ciekawe, co kilka tygodni Filipa odwiedzał kurator, gdyż ten był na zwolnieniu warunkowym. Jednak nigdy nie zainteresował się, kim jest Jaycee oraz co dzieje się na podwórku tuż za domem. Dziewczyna czuła się więc niewidzialna i nic nie warta.
Okay, in this room here?
Yes, sir. Sure.
We, we've been sleeping in there
It's been too...
Okay, why is this door blocked?
because we have that she's a
Because this is a shower thing and she...
Okay, can you move that out and open the door?
she's convalescing.
Sure.
And so we use this bathroom. And what does a parole agent do for his parolee?
I don't understand. I'm doing everything I'm supposed to do.
I know it.
You're on parole, so I have a right to come and search your residence.
Yeah, but why? I've never had nobody...
If you got any further questions, come into the come into the office.
No one's ever talked to me like... But no, but I'm just asking you.
I'll be in there
We will come.
No one's ever talked to me like this.
between eight and five. All right, and both of you guys can come in.
I don't treat you like this.
Are you sure you're gonna let me in this time?
Pewien promyk nadziei dało znalezienie Elizabeth Smart, uprowadzonej dziewięć miesięcy wcześniej, zwłaszcza że porywaczka Elizabeth pasowała do portretu pamięciowego porywaczki Jaycee. Jednak ten trop donikąd nie prowadził. W roku dwa tysiące piątym jeden z sąsiadów zawiadomił policję o tym, że Philip Garrido trzyma w namiotach na swoim podwórku dzieci. Na miejscu zjawił się zastępca szeryfa, jednak skończyło się na rozmowach przed domem oraz groźbach o naruszeniu kodeksu, jeśli dzieci wciąż mieszkać będą na zewnątrz. Z biegiem czasu obsesja Garrido na punkcie religii pogłębiała się. Mężczyzna już nie tylko twierdził, że słyszy głosy, ale również, że może kontrolować umysły. W dwa tysiące dziewiątym roku chciał zorganizować wiec na Uniwersytecie w Kalifornii, gdzie udał się razem z córkami. Nagabywał tam studentów, co zaniepokoiło funkcjonariuszki ochrony kampusu. Sprawdziły go w bazie danych i okazało się, że jest przestępcą seksualnym na zwolnieniu warunkowym. Zgłosiły to na policję i Philip został wezwany na przesłuchanie. dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku udał się na komisariat wraz z Nancy, Jaycee i dwoma córkami. Jaycee utrzymywała, że nazywa się Alisa i schroniła się w domu Garrido z powodu przemocy w jej domu. Zeznania nie układały się jednak w całość i po intensywnym przesłuchaniu Philip przyznał się do porwania. Wtedy dziewczyna poprosiła o kartkę i napisała na niej Jaycee Lee Dugard. Policjanci nie mogli uwierzyć, że odnaleźli zaginioną przed osiemnastoma laty dziewczynę, lecz od razu poinformowali matkę Jaycee, która szybko zjawiła się na komisariacie. W lipcu dwa tysiące dziesiątego roku Jaycee pozwała stan Kalifornia na dwadzieścia milionów dolarów za zaniedbania. Philip Garrido był przestępcą seksualnym na zwolnieniu warunkowym. Jego dom wielokrotnie odwiedzany był przez kuratora. Mimo to udało mu się porwać jedenastoletnią dziewczynkę, spłodzić z nią dwójkę dzieci i przetrzymywać przez osiemnaście lat na podwórku za domem. Sprawę wygrała. trzeciego czerwca dwa tysiące jedenastego roku odbyła się rozprawa, na której skazano Filipa i Nancy. Jaycee nie przyszła. Jej matka przeczytała oświadczenie Jaycee rozpoczynające się od zdania: Zdecydowałam, że nie będę tutaj dzisiaj, ponieważ nie chcę tracić ani sekundy życia w twojej obecności. Filip przyznał się do porwania i trzynastu ataków na tle seksualnym i został skazany na czterysta trzydzieści jeden lat więzienia. Nancy przyznała się do pomocy w porwaniu i gwałtu, została skazana na trzydzieści sześć lat pozbawienia wolności.
Jaycee napisała książkę o swojej przykrej historii zatytułowaną Skradzione życie. Powstał też film dokumentalny na jej podstawie. Dziewczyna czasem, lecz rzadko udziela wywiadów i bardzo dba o prywatność swoich córek. Dziewczyny mogą odwiedzać Filipa w więzieniu, jednak jeszcze nigdy się na to nie zdecydowały. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli spodobał Ci się on i chciałbyś więcej tego typu materiałów, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Trzymaj się. Cześć!